Aresztowanie i zesłanie. dwudziestego drugiego marca tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku Józef Piłsudski został aresztowany pod zarzutem udziału w spisku na życie cara, którego autorami byli członkowie frakcji terrorystycznej Narodnej Woli dwadzieścia. Piłsudski pomógł zamachowcom, będąc między innymi przewodnikiem po wilnie jednego z głównych organizatorów zamachu, próbującego zdobyć truciznę niezbędną do zabicia cara Aleksandra trzeciego Romanowa dwadzieścia jeden. Inaczej było z Bronisławem, który w całą sprawę zaangażował się o wiele bardziej. Na początku kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku Józef Piłsudski został przewieziony do twierdzy Pietropawłowskiej, a następnie do więzienia śledczego w Petersburgu dwadzieścia dwa. Chociaż Józefa ostatecznie potraktowano jako świadka w procesie spiskowców, to jednak został skazany pierwszego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku na pięcioletnie zesłanie w głąb Rosji, G dwadzieścia trzy. Na początku października tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku wraz z innymi skazanymi Piłsudski dotarł do Irkucka, gdzie miał czekać na przewiezienie do docelowego miejsca osiedlenia Kireńska dwadzieścia cztery. pierwszego listopada w irkuckim więzieniu wybuchł bunt. Piłsudski nie brał w nim bezpośrednio udziału, ale został brutalnie pobity przez żołnierzy. Stracił wówczas dwa przednie zęby. Za rzekomy udział w buncie został skazany na dodatkowe pół roku więzienia. Do Kireńska Piłsudski dotarł dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku, a przebywał w nim do lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. Spotkał tam innych zesłańców Polaków, byłych powstańców styczniowych. Zatrzymał się w domu socjalisty Stanisława Landego, gdzie poznał Leonardę Lewandowską, siostrę żony Landego, swoją pierwszą miłość, dwadzieścia pięć. W początkach sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku Piłsudskiego przeniesiono do niewielkiej wsi Tunka. W osadzie tej warunki bytowe były znośniejsze niż w Irkucku, dwadzieścia sześć.